Co to w ogóle jest? Otóż jest to dla surferów suszarka do neoprenu. Na Bałtyku nie ma lekko, woda 4 stopnie i fala przychodzi i trzeba iść na wodę, ale potem trzeba to wszystko wysuszyć i w związku z tym, jak jest dużo neoprenu na chacie i trzeba go po sesji wysuszyć szybko, szczególnie, że być może następnego dnia, a może jeszcze tego samego dnia przyjdzie następna fala, to po prostu jeszcze sobie to na przykład rękawiczka, o, jeszcze rękawiczka. Można też założyć rękawiczkę. Na drugą stronę dokładam dokładnie to samo. Nie wiem, czy w tej samej kolejności, ale w sumie bez znaczenia. I tak dalej, i tak dalej. Nakładam ten neopren. Na sam koniec od dołu zrobiłem jeszcze specjalny haczyk na ten przedziwny kształt. I ten haczyk to jest, uwaga, no wiadomo, na kaptur zwany przez mojego ojca kapiszonem. Jak zrobić takie cudo na dodatek? Jak to się stało, że to ma taki kształt i co to jest w ogóle? Jakiś orzeł piastowski? Ja nie mam pojęcia. Jak to idzie nad morze, to musi być chyba po prostu mewa. Zapraszam na film, tam powiem, jak to zrobić.
No tak, najpierw trzeba zacząć od szablonu. Trzeba sobie wyobrazić, jak powinien wyglądać ten element. Robiłem go, czy rysowałem go właściwie z głowy, czyli jak wiadomo z niczego. To jest wstępny szkic, który potem zostanie jeszcze obrobiony. Wycinam tylko połówkę, to zupełnie wystarczy. I potem tą połówkę przewracam sobie sprytnie po to, żeby na sklejce opracować wstępny kształt. Potem dopracowuję ten kształt za pośrednictwem różnych linijek i wzorników i to jest dość proste. Trzeba tylko zastanowić się, żeby odległości były w miarę równe i żeby to zrobić symetrycznie. Potem w miejscach, które będą otwarte, które będą stanowiły start albo koniec dla trasy wyżynarki, bo wyżynarka tu będzie głównie używana, muszę zrobić takie gniazda. Bardzo dobrze robi się je właśnie tego typu wiertłem do drewna. Chyba 35 to jest ta średnica, której używa się normalnie do takich zameczków puszkowych. Przewiercam się na drugą stronę, żeby były ładne krawędzie po jednej i po drugiej i wykańczanie otworów, przekręcenie na drugą stronę wykonuję właśnie od drugiej strony. To pozwala nie pochręptać krawędzi otworów i jest to nad wyraz korzystne potem przy dalszej pracy.
Jak już to wszystko jest zrobione, można złapać wyrzynarkę i zacząć wycinać przeróżne kształty zgodnie z tym, co się narysowało na szablonie. Co do sklejki, szóstka byłaby tutaj zawiotka, używałem dziesiątki. Przy dziesiątce można tam już naprawdę sporo tego nawieszać. Kluczową rzeczą po wycięciu właściwego kształtu będzie jednak właściwe polakierowanie, bo to nie jest tak, że te neoprenowe elementy, czy tam skarpety, nie wiem, są trochę mokre. Nie, one są po prostu, z nich po prostu wycieka woda, z nich cieknie woda, dlatego trzeba to wszystko odwrócić, żeby to wyciekło, więc kluczem będzie dobre polakierowanie. Przed lakierowaniem trzeba ładnie opracować krawędzie, żeby nie haczyły za tkaninę, którą najczęściej neopren jest wyłożony. To przy takich skomplikowanych kształtach najlepiej robi się z ręki. Czasem trzeba sobie pomóc z zrobieniem takiego wałka z papierem ściernym. W tym wypadku akurat to się bardzo fajnie sprawdziło. Odkurzanie musowo, odkurzanie, nie można zostawiać żadnego wiórka przypadkowi, trzeba go odkurzyć. Lakieruję sadolinem jachtowym półmatem. Dlaczego półmat? Bo nie lubię, jak błyszczy. A dlaczego sadolin? No otóż sadolin, ja w ogóle używałem dwóch przez całe życie lakierów jachtowych, czyli sadolin owszem i jeszcze jakiś drugi, którego nie pomnę, ale jest gorszy, dlatego że się gorzej rozlewa. Jak robi się lakier jachtowy, w szczególności powierzchnie płaskie, poziome, to ważne jest, żeby ładnie się porozlewało to wszystko i sadolin bardzo ładnie się rozlewa, lubię go. Po wyschnięciu, co zajmuje 2 dni, przeszlifowanie drobnym papierem koło 240 i kolejna warstwa, kolejne 2 dni. Uwaga dla tych, którzy chcieliby sobie skopiować ten projekt. Jest do pobrania w opisie filmu, do wydrukowania plik, który pozwala wykonać bardzo prosto ten szablon. No i dzięki za wszelkie wyrazy sympatii, lajki, subskrypcje. Dziękuję, do następnego projektu.